Hej, witajcie z tej strony Bionicl i witam was bardzo serdecznie w takim kolejnym filmiku niby informacyjnym, nie lubię tego słowa, ale cóż, co z tym zrobimy. Chciałem wam serdecznie podziękować za to, co się dzieje wokół mojego kanału, na którym jest już prawie 6000 widzów, cały czas tego nie ogarniam, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej, że dobijemy do jakichś magicznych liczb, o jakich nigdy nie śniłem. Na fanpage'u facebookowym wbiło 500 lajków. W opisie macie fanpage'a. Jeżeli jeszcze jakimś cudem nie znacie mojej gry TubeTycoon, link macie tutaj, gdzie wszystko się dowiecie. Gra osiągnęła 150 tysięcy. Po prostu wielkie, wielkie dzięki. O co chodzi właściwie z tym filmem? Co ja chcę przekazać? Chciałem właśnie po pierwsze powitać wszystkich nowych widzów. Zapraszam, rozgośćcie się tutaj na tym wspaniałym kanale. Mam nadzieję, że wspaniałym. Tak odnośnie nowych filmów. Stali widzowie już wiedzą, jak to u mnie jest, ale będę starał się po prostu jak najczęściej, jeżeli znajdę jakiś fajny temat, jeżeli chcę o czymś fajnym opowiedzieć, tak jak teraz, nie wiem. Cierpliwości, a myślę, że efekty będą fajne, że się wam będą podobały, tak jak dotychczas. Update, właśnie update. Do gry wyjdzie mała łatka, update to przy okazji też wam powiem. Dzisiaj albo jutro, więc tutaj macie gdzieś anotację, czy już jest, czy jeszcze nie ma. Dzisiaj albo jutro wychodzi update, gdzie będzie naprawione kilka błędów. Wszystkie osoby, które przekazały dotacje, w ogóle wow, mega wielkie dzięki, zostaną umieszczone w grze wraz z tym update'em. Pojawi się kilka nowych youtuberów, więc patrzcie, kto tam się pojawi, może wasi ulubieńcy, nazwijmy to. I tyle. Wspomnę jeszcze pod koniec, że wystąpiłem ostatnio w filmie pani Gabrieli. Zapraszam serdecznie na kanał Ysi. Link macie, Boże, ile tych linków w tym filmie. Link macie gdzieś tutaj, w ogóle tutaj pewnie będzie link. Powiedziałem parę słów od siebie, parę, dokładnie dwa, ale filmik jest warty zobaczenia. Zapraszam serdecznie. I to tyle w tym krótkim filmie informacyjnym. To zapraszam Was do moich przyszłych produkcji i do śledzenia w ogóle, jak się rozwija moja gra, bo po prostu, tak jak mówiłem, cały czas jeszcze nie ogarniam. Mam nadzieję, że zostaniecie wraz z grą, wraz z moją osobą, wraz z moim kanałem na jeszcze, jeszcze dłużej. Do zobaczenia w przyszłych filmach. Hej!